Prognoza dla Polski na lata 2016-2065 w świetle Jupitera i Jowisza. Pomiary psychometryczne, tworzenie strumieni czasowych i wydarzeń uzależnionych od poziomu świadomości i rozwoju duchowego oraz właściwego wykorzystywania lub hamowania wpływu częstotliwości planet.
Czy planety mają wpływ na nasze zachowanie, myślenie, naukę i doświadczenia? Jak możemy wykorzystać pozytywne częstotliwości planet, a jak bronić się przed ich negatywnym oddziaływaniem? Od niepamiętnych czasów człowiek zawsze interesował się wpływem planet, np. Jowisz, Saturn, Wenus, i ciał niebieskich, np. Słońce, Księżyc, na niego samego, przypisując im określone oddziaływanie. Z czasem powstała nauka zwana astrologią, choć do dziś budzi kontrowersje określonych środowisk. Zdarza się także, że astrologia jest uznawana za wiedzę tajemną i przywłaszczana jest przez niektóre kręgi naukowców, aby ograniczyć do niej dostęp i wykorzystywanie jej bogactwa oraz możliwości. Każde istnienie, niezależnie od formy, kształtu materii, emituje częstotliwość. My ludzie, zwierzęta, rośliny oraz nasza planeta Ziemia, jej Księżyc i Słońce emitujemy częstotliwości, oddziaływając na siebie wzajemnie. Są to zdarzenia energetyczno-plazmatyczno-duchowe i są one mierzalne specjalistycznymi urządzeniami. Każda planeta emituje częstotliwości i one na nas oddziaływują, a to, czy potrafimy je wykorzystać, to już zależy od naszej wiedzy, zdobytych umiejętności, a w szczególności od rozwoju duchowego.
Jaki wpływ na wytwarzana częstotliwość na zmiany w Polsce i na świecie? Który ze scenariuszy, pierwszy, droga przez wojnę, czy drugi, droga przez miłość, jest najbardziej prawdopodobny i dlaczego? Tu na tym wykresie mamy wpływ Jupitera na częstotliwości kosmiczne i odbiór ich wibracji w latach 1900-2065 w mikrohercach. Jest tu pokazany długi okres, żeby zobaczyć, jak wpływa Jupiter na kosmos, a także na naszą planetę Ziemię, także na Polskę i na każdego z nas, ponieważ każdy z nas te częstotliwości odczytuje niekoniecznie świadomie. Nasza podświadomość i nadświadomość te częstotliwości czuje, wie.
że one są. I tak tutaj możemy zobaczyć historycznie od roku 1900 aż do roku 2015, jakie częstotliwości emitował Jupiter i jak to się przekładało historycznie na zdarzenia na naszym świecie i w Polsce. I tak wszystkie amplitudy, które są ujemne poniżej 200, dochodzące nawet do minus 400, świadczą o bardzo silnych wibracjach wojenno-demonicznych, uciskujących, zniewalających i zabierających całą miłość. Wszystkie amplitudy te, które są powyżej zera, dochodzące do 200, jest to już światło, rozwój duchowy. Te, które są powyżej 200, dochodzące do 600, w przypadku amplitudy, która dochodzi do 600, mamy do czynienia ze światłem Słowa Bożego i wprowadzanie jej w życie. I tak widzimy, że od roku 1906 w zasadzie do 1920 mamy ujemne amplitudy. Pomiędzy rokiem, tymi latami oczywiście była pierwsza wojna światowa, była rewolucja na terenie obecnej Rosji. Potem mamy okres tak zwanego dwudziestolecia międzywojennego, który wydawał się być w miarę dobry w stosunku do ubiegłych lat. Pomimo że te amplitudy oscylują między plus 10 a minus 50. Następnym okresem mamy okres amplitudy ujemnej, dochodzącej nawet do minus 400 w latach II wojny światowej, pomiędzy 1938 rokiem a 1945 rokiem. Następną ujemną amplitudą mamy między latami 1951-54. A tutaj mówimy o wojnach, które już działy się poza Polską, poza Europą. A podobnie w latach 1975-82, aczkolwiek były zamieszki też i w Polsce. 1980-81, pamiętamy, że był wprowadzony stan wojenny. Następne wojny, które były toczone, bo mamy amplitudę dochodzącą do minus 200, mamy na przestrzeni 1990, 94. Tutaj pamiętamy o Afganistanie oczywiście.
I lata 2016, teraz w który ten okres wchodzimy do roku 2021, będzie to bardzo trudny okres. Okres, który w swojej wibracji przynosi nam wojnę, przynosi niepokój, przynosi waśnie, kłótnie. Na to musimy być wyczuleni, ponieważ przez ten cały okres powinniśmy byli się nauczyć hamować w nas gniew, hamować w nas nienawiść, ponieważ potem już od roku 2020 ten Jupiter zachowują dodatnio i później już po roku w zasadzie 47 nie ma większych ujemnych amplitud. A także jest szansa, jeżeli będziemy się skłaniać ku światłu, ku miłości, jest szansa, że ten okres łagodniej przejdziemy. I na tym wykresie widzimy wpływ Jupitera, częstotliwości kosmiczne i odbieg wibracji w latach 1900-1945 w mikrohercach. Jest to tutaj skrócony ten okres, żeby pokazać wygodniej, jak wyglądała pierwsza wojna światowa i jak wyglądała druga wojna światowa. Jak wyglądały te wibracje. Wibracje w pierwszej wojnie światowej zginęło mniej ludzi, było mniej przemocy, bo wibracja była tylko do 200, do minus 200. To był jedynie ucisk, to było zniewolenie, dręczenie i ucisk. Natomiast ponieważ wszyscy wiemy, co się wydarzało w II wojnie światowej, wibracja chodziła nawet do minus 400, a przy minus 400, jak Państwo żeście zauważyli wcześniej i słuchali wykładu, to przy minus 400 następuje wyrwanie duszy. W związku z tym były istoty, które były bardzo silnie zdemonizowane, które mogły zabijać bez żadnych oporów. A tutaj właśnie mamy wykres wpływ częstotliwości Jowisza Jupitera na Polskę w latach 1921-1946. Jest to pokazany wykres historycznie, ponieważ żeby uzmysłowić, w jaki sposób część istot wykorzystywało energię negatywną planet dla osiągnięcia swoich celów, dla osiągnięcia wojen, dla osiągnięcia zysku z wysokich cen złota, dla osiągnięcia upadku gospodarki czy upadku pieniądza, dla osiągnięcia upadku duchowości przywódców, przywódców narodowych. I tutaj właśnie świetnie to widać na przykładzie II wojny światowej. W momencie, kiedy w roku 1937 już Jupiter i Jowisz, jego częstotliwość się załamują, są dochodzące do minus 200.
Mamy gwałtowny wzrost złota przy jednoczesnym załamaniu się duchowości narodu, a wcześniejszym duchowości przywódców. A również i gospodarka w tym okresie bardzo silnie spadła i tak jak i znaczenie pieniądza. Przy roku 45, gdzie ta częstotliwość Jowisza i Jupitera oscyluje blisko zera, widzimy, że podnosi się duchowość narodu, podnosi się duchowość przywódców i podnosi się gospodarka. Czyli tu ewidentnie, można powiedzieć, był wykorzystany wpływ Jupitera i Jowisza na to, co działo się w historii w Polsce i w Europie. Tutaj na wykresie mamy wpływ Jowisza i Jupitera na częstotliwości kosmiczne i odbiór wibracji w kolejnych latach 1947-2015. To też już jest w zasadzie, można powiedzieć, historia, też żeby pokazać, w jaki sposób nadal wpływał Jowisz i Jupiter na to, co się działo w świecie i u nas w Polsce. W świecie oczywiście dochodziło pomiędzy rokiem 52 a 54 do wojen. Podobnie się miały zamieszki w latach 1967, 1900, można powiedzieć 75, tutaj jak pamiętamy, był to kryzys w Polsce, bardzo ciężko wtedy było gospodarczo, dość był duży ucisk. Lata, można powiedzieć, 1955, 1965 to były lata tutaj po wojnie, były to lata odbudowy, lata rozwoju, także też tutaj właśnie mamy potwierdzenie, jak Jowisz Jupiter wpływał na cały rozwój gospodarczy. Natomiast amplituda ujemna dochodząca do minus 200 pomiędzy rokiem 1975 a 1982 zaowocowała również w Polsce zamieszkami, jak pamiętamy, wprowadzeniem w 1981 roku stanu wojennego. I później spokojnie po 1982 roku tutaj mamy te zwyżki plus 200, pamiętamy okrągły stół 89 i to właśnie też mamy odzwierciedlenie wpływu Jowisza Jupitera w latach 90-94, pamiętamy o wojnach w Afganistanie, no i potem już po roku 94 do roku 2007 mieliśmy, można powiedzieć, boom gospodarczy w kraju u nas i potem już oscylacja bliska zeru w roku 2008, 9, 10, pamiętamy też, są to wojny, wszystko poza Polską, a też były wysyłane wojska z Polski.
I tutaj mamy na tym wykresie pokazanie historyczne właśnie od 1921 roku do 2015 roku, jak częstotliwość Jupitera i Jowisza wpływała na Polskę, na tle duchowości przywódców, narodu, gospodarki, kształtowania się pieniądza, finansów oraz kształtowania się poziomu złota i metali. Też bardzo ładnie to potwierdza pierwszą wojnę, drugą wojnę światową, jak i perturbacje związane rokiem 1981, w jaki sposób załamywała się duchowość narodu, duchowość przywódców, załamanie gospodarcze wystąpiło. W wojnie wystąpiło przy jednoczesnym załamaniu gospodarczym, przy jednoczesnym negatywnym wpływie tych planet, wpływało to na ogromny wzrost cen. Oczywiście częstotliwość Jupitera i Jowisza była jednym z czynników, ale można powiedzieć, że to tak silna energia była jedna z podstawowych czynników, która kształtowała te wydarzenia. I tutaj mamy dalszy wykres wpływu Jowisza i Jupitera na częstotliwości kosmicznych, odbiór wibracji w latach 2015-2065 mikroherca. Tutaj widzimy, jak od roku 2015 wibracje Jowisza i Jupitera spadają niestety poniżej minus 200, nawet dotykają minus 250. Pamiętając wcześniejsze wykresy, te informacje nam mówią o wojnach, te informacje mówią nam o wielkim wycisku, a dlatego od roku 2015 wchodzimy w bardzo trudny okres, w okres wojen, w okres destabilizacji względem częstotliwości oczywiście tychże planet. A dopiero w roku 2021 wychodzimy z tego ciemnego okresu na, można powiedzieć, na dobre 40 lat, a nawet i dłużej, nie widzimy żadnych wojen i żadnych perturbacji negatywnych. Tutaj jeszcze dla uściślenia pokazujemy, żeby lepiej zobaczyć ten okres właśnie 2015-2021, wpływ Jupitera i Jowisza, gdzie ten wpływ jest poniżej minus 200 mikroherca. I tak jak mówiłam, wspominałam, są to wibracje bardzo negatywne. Mogą się pojawić wojny, mogą się pojawić wciągnięcia w wojnę Polskę i okolicznych państw, dlatego, bo to jest wibracja dla całej planety, także cała planeta będzie stała w ogniu, cała planeta będzie się toczyła wojny. Tylko od naszej duchowości zależy, czy temu się poddamy, czy nie, czy tym razem nauczymy się blokować takie częstotliwości, które do nas docierają. I tutaj właśnie widzimy, jak to będzie wyglądało.
W przyszłych latach na tyle duchowości przywódców, narodu, gospodarki, pieniądza, jak i złota i metali. Jeżeli w scenariuszu pierwszym, czyli w momencie, kiedy wybierzemy drogę przez wojnę, oczywiście gwałtownie, można powiedzieć, załamie się duchowość przywódcy, a widać też spadek duchowości naszego narodu. Natomiast nasz naród mimo wszystko jest uduchowiony bardzo silnie, także to jest tylko załamanie chwilowe. Następnie można powiedzieć, że częstotliwość Jupitera i Jowisza są bardzo silnie związane z wibracją, częstotliwością i znaczeniem pieniądza. W momencie, kiedy wibracja tychże planet załamuje się, to załamuje się znaczenie pieniądza i załamuje się gospodarka. Czyli są to wszystkie czynniki chcące doprowadzić tak naprawdę do wojny. Tym bardziej, że w momencie gwałtownego załamania się do minus 250 częstotliwości Jupitera widzimy gwałtowny wzrost wibracji cen złota i metali. I dalsze lata 2015-2050 w scenariuszu pierwszym. Tutaj widzimy cały burzliwy okres pomiędzy 2015 a 1939 rokiem, czyli cały.
W roku 39 stabilizuje się częstotliwość Jupitera i jednocześnie pojawia się gwałtownie przywódca duchowy o bardzo wysokiej wibracji duchowej, co ma przełożenie na wzrost bardzo gwałtowny w ciągu 2-3 lat poziom duchowy narodu. Wprowadzone zostają prawa Boże. W tym momencie przestaje obowiązywać i pieniądz, i metale szlachetne. Zupełnie inne wartości mają miejsce i jednocześnie rozwija się gospodarka. Dowodzi to jednego, że niekoniecznym jest pieniądz czy złoto, aby żyć szczęśliwie i żeby dobrze gospodarzyć. W tym scenariuszu, nawet w tym scenariuszu trudnym, tym scenariuszu pierwszym, wojennym, mamy możliwość po roku 39 zrozumieć i nauczyć się, czym jest miłość, czym jest braterstwo, czym jest rozumienie, dzielenie się i prowadzenie społeczności przez prawa Boże.
Według scenariusza pierwszego, droga przez wojnę po roku 2040, częstotliwości Jupitera i Jowisza nie będą miały już wpływu na Polskę i decyzje jej mieszkańców. Polacy, udoskonaliwszy swoją osobistą i zbiorową duchowość, wchodząc na poziom 4000 mikroherca, będą w stanie razem pokonać każdą ciemność i negatyw dzięki miłości płynącej z miłosierdzia oraz
Oraz odbudować Boże Królestwo Miłości Jezusa Chrystusa na ziemi.
Tu na tym wykresie widzimy wpływ częstotliwości Jupitera i Jowisza na Polskę w latach 2015-2050 mikroherca. W scenariuszu drugim, czyli w momencie, kiedy Polska wybiera drogę przez światło.
To znaczy ustanawia prawa Boże jako pierwsze, którymi się posługuje, oraz w pełni przyjmuje Jezusa Chrystusa na Króla Polski i wprowadza również te prawa dla całego świata, jaki jest pomagającym narodem wprowadzenia Jezusa Chrystusa na Króla do innych narodów. Staje się narodem dla narodów.
I pomimo, że Jupiter 15 roku negatywny wpływ swojej częstotliwości na kosmos, na Ziemię, w momencie, kiedy w roku 2016 Polska jako naród wybierze ścieżkę światła, widzimy diametralne odrzucenie wpływu złota i metali na duchowość, na gospodarkę, jak i również odrzucenie pieniądza, czyli odrzucenie elementów tych, które są bardzo silnie związane z częstotliwością negatywną. I tutaj widzimy, że od roku 16 pięknie zaczyna się rozwijać gospodarka. W bardzo krótkim czasie dochodzi ona już w roku 2023-2024 osiąga swój poziom maksymalny w rozwoju 2,5 tysiąca mikroherca i także w roku 2025 duchowość narodu osiąga 4000, natomiast duchowość przywódcy dopiero w roku 40 pojawia się na poziomie 4000, natomiast od roku 21 utrzymuje się na poziomie 3000, 3200. Także można potwierdzić, że tutaj w momencie, kiedy wybierzemy ścieżkę miłości, całkowicie nas nie będzie dotyczyła częstotliwość Jupitera, całkowicie nie będzie nas dotyczyło ruchy monetarne czy ruchy złota i metali. Będziemy się zupełnie posługiwali innymi wyznacznikami. I według drugiego scenariusza, czyli obranie drogi przez miłość, po roku 2016 częstotliwości Jupitera i Jowisza nie będą już miały wpływu na Polskę i na decyzje jej mieszkańców. Polacy stopniowo z biegiem lat będą udoskonalać swoją społeczność, gospodarność, aby w roku 2024 dojść do maksymalnego rozwoju gospodarczego aż do 2,5 tysiąca mikroherców i stale go utrzymywać. Polacy swoją osobistą i zbiorową duchowość rozwiną już w roku 2025 do poziomu 4000 mikroherca.
Aby w roku 2040 przyjąć nowy sposób budowania społeczności z królewskim przywódcą i będą w stanie razem pomagać pokonać każdą ciemność i negatyw dzięki miłości płynącej z miłosierdzia.
A w kolejnych latach, w oparciu o prawa Boże, z Jezusem Chrystusem, Królem nieba, Polski i świata, będą odbudowywać Królestwo Boże na ziemi.
Głównym wnioskiem tej analizy jest nauka płynąca do nas wszystkich, niezależnie od wybranego scenariusza. Mamy się nauczyć, po pierwsze, rozpoznawać poziomy duchowości, energii, częstotliwości wibracji. Po drugie, blokować ich negatywny wpływ na nas. Po trzecie, przetwarzać negatywne energie i wibracje na pozytywne przez okazywanie im miłości, pomocy, dzielenie się wszystkimi dobrami. Po czwarte, zablokować możliwości prowadzenia nad nami kontroli bez naszej zgody przez negatywne siły. Po piąte, uczyć tych mądrości płynących ze światłości wszystkich tych, którzy będą tego potrzebowali. I na końcu odbudować Królestwo Miłości na ziemi.
Należy także zaznaczyć, że obecnie jesteśmy bliżej scenariusza wojny niż scenariusza drogi przez miłość. Niestety, my jako naród jeszcze nie w pełni przyjęliśmy prawa Boże. Nie w pełni nimi się kierujemy. Nie w pełni żeśmy przyjęli Jezusa Chrystusa na Króla Polski. Mamy jeszcze czas, jeszcze możemy to zmienić. Mamy jeszcze czas do końca 21 roku, no i może 22, 23 rok. Śpieszmy się, śpieszmy się, śpieszmy, byśmy mogli jak najprędzej zrealizować scenariusz drugi, drugi scenariusz przez miłość, przez prawa Boże z Królem Jezusem Chrystusem na czele.
I już teraz obudź się dla miłości. Rozpocznij dziś ścieżkę światła dla świata i zapraszam do pobrania modlitw do samodoskonalenia się duchowego ze strony www.art-margo-dygas.pl i dziękuję za uwagę.